Witajcie kochani, z tej strony Monika. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną część naszego cyklu poświęconego embossingowi na gorąco. I dzisiaj troszeczkę nietypowo spróbujemy obalić bądź może potwierdzić niektóre plotki, które chodzą po naszym scrapowym środowisku, które mówią, że do embossingu na gorąco tak naprawdę potrzebny jest tylko i wyłącznie puder. A całą resztę da się zastąpić rzeczami, które być może macie w domu, tak? Czyli spróbujemy sprawdzić, czy na przykład faktycznie taka opalarka do farby działa jak nagrzewnica, czy mąka ziemniaczana działa tak jak puder antystatyczny, bądź ewentualnie, co mnie na przykład bardzo mocno zaskoczyło, czy wystarczy krem do stóp zamiast tuszu do embossingu. Cóż, sprawdźmy to. Dobra kochani, zaczniemy od pierwszego challenge'a i będzie to tusz versus krem do stóp. Do stóp podejrzewam dlatego, żeby był lekko bardziej tłusty. Te takie są. Ten to jest w ogóle jakiś taki mega specjalny, żeby piątki były ładne. I zobaczymy, jak to wygląda, tak? Mam dwie tekturki. Takie same, żeby nie było. Trzeba, wiecie, testy zrobić ten jak najbardziej dokładnie. Przesuniemy sobie to tutaj, to tutaj. No i zaczniemy może po pierwsze od samego tuszu. Przykładam tekturkę. Tutaj mi się raczej nie dotknęło, to zrobimy jeszcze raz. I wrzucamy do środka. Pęsetka. Mamy numer 1. I teraz drugie, numer 2, krem. I teraz tu się muszę zastanowić nad tym, jak to nałożyć. Paluchem, wacikiem. Wacik zostawi. Zobaczymy, może spróbujmy wacikiem. Taką ala gąbeczkę byśmy z tego zrobili. Coś tu w ogóle się nakrywa na to? A, róbmy normalnie palcem. Powiem Wam, jeszcze w życiu nie kremowałam tekturki. <laughs> Na pewno tutaj trochę tego kremu zostaje wszędzie dookoła.
Czemu robię na tekturkach? To, że kochani, robię na tekturkach, dlatego że jeśli coś nie wyjdzie, to po prostu zwyczajnie zrobię drugą warstwę normalnie, a tekturkę dalej mogę użyć. Także tak grubo, porządnie. Dobra, ale powiem Wam, trochę się boję takie coś wrzucić mi w pojemnik, także wezmę sobie tak. O. I tutaj zasypię ręcznie. Miejmy nadzieję, że dobrze pokremowałam tekturkę. <clears throat> Wygląda to, że tak. Dobra, i grzejemy. Zaczniemy może od tuszu. A, parzę. Krem paruje po drodze. Tak jak parowała na przykład pasta strukturalna w poprzednim odcinku. Także efekt na bank nie będzie taki gładziutki. No dobrze, kochani, zróbmy sobie porównanie. Tutaj jest tusz. No nie jest idealnie, bo to jest jedna warstwa, tak jak wiadomo. A tutaj mamy krem. No co mogę Wam powiedzieć? Tutaj to chyba jeszcze kawałek wacika się pojawił, więc to moja wina. No ale różnicę widać. Zróbmy może oba obok siebie. Poza faktem, że krem jest dosyć upierdliwy do nakładania, no to widać, że ten efekt nie jest taki fajny. Ja podejrzewałam, że tak będzie, no bo to jednak nie jest do końca takie medium, jakie być powinno, no ma zupełnie inną konsystencję. Gdyby to był krem albo jakiś kosmetyk taki tłustszy, ale na przykład też w tego typu takim padzie, tak, jak jakby daber czy coś w tym stylu, są takie czasami, no nie wiem, może toniki czy jakieś takie kremy, to może to miałoby jakieś większe szanse powodzenia, natomiast przy takim kremie nakładanym paluchem, no cóż, różnie. Ja sobie na to nałożę drugą warstwę oczywiście za chwilę.
I wykorzystam to w pracy. <laughs> Szkoda marnować oczywiście. Dobrze, kochani, zrobimy teraz drugi test. Drugi test będzie polegał na różnicy pomiędzy nagrzewnicą, taką, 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 taką drogą, fancy w ogóle, wiecie, i tego, przydasiową, a <clears throat> tym. To jest, słuchajcie, opalarka do farby, czy tam nagrzewnica, tak na dobrą sprawę. Ta konkretna jest dosyć stara, nawet nie wiem ile ma lat. Ogólnie prosiłam męża, bo wiedziałam, że ją mam, prosiłam męża, żeby wyciągnął ją nam mi z piwnicy, tak? Zobaczymy, jak to będzie działało. Mam nadzieję, że sobie przy okazji nie spalę maty. <laughs> Ani nic dookoła, bo to jednak ma trochę ponoć większą temperaturę, chociaż z drugiej strony akurat te niskie, te tanie marki nie mają aż takiego dużego ciepła. Żeby było sprawiedliwie, zrobimy tym samym medium na obu. Tu tak naprawdę będziemy sprawdzać prędkość i czy w ogóle się da wygrzać puder, tak stopić taką zwykłą nagrzewnicą, taką z Brico, wiecie. Myślę, że się da, bo one jednak mają bardzo wysoką temperaturę, natomiast zobaczymy mniej więcej, ile czasu to zajmuje. Nie wiem, na ile to będzie sprawiedliwe, bo moja nagrzewnica jest już troszeczkę nagrzana, ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Ja sobie może użyję tym razem w pensetce to zrobię. Dobra. Robimy fokus. Jest. I grzejemy. Ja mówię, nagrzewnica jest dość gorąca, więc topi praktycznie od razu. I mamy. Jest raz. To odkładamy. Bierzemy drugą. Dajmy jej trochę startu. Wiadomo, że jest dużo głośniejsza. Wow, ale się topi. Wow, ale się topi. Widzieliście to? Fu, ale nawet poleciał dymek. <laughs> Tego to się Wam powiem nie spodziewałam. <laughs> Także widać, bo ta nagrzewnica topi. Nawet ciutkę za szybko bym powiedziała. Ale cóż, stopiony puder jest. <laughs> Czyli trzeba nawet delikatnie robić niż nagrzewnicą zwykłą. <laughs> Może dlatego, że włączyłam na zbyt duże ustawienie. Efekt końcowy. Stopione jest, stopione jest, tak? Wiadomo, że tutaj, ponieważ mówię, ten puder jest ewidentnie po prostu przegrzany, tak? To jest przegrzany puder. Do tego nie powinnam dopuścić. To po prostu trzeba byłoby spróbować na przykład na, nie wiem, niższym ustawieniu albo trochę dalej trzymać, <laughs> jak się okazuje. A tak wygląda nagrzewnicą. Dobra, kochani, dajmy nagrzewnicy takiej zwykłej jeszcze chwilę, jeszcze jedną szansę. Zobaczymy, czy za każdym razem aż tak strasznie przegrzewa. Mam jeszcze jedną tekturkę, którą i tak muszę dzisiaj pozłocić. Jak robicie tak tekturki, tak jak ja, w jakimś pojemniczku, to zawsze znajdźcie taki najbardziej gruby kawałek tej tektury. Bo jak złapiecie za cieniutki, to się niestety potrafi wysmyrknąć z pensetki. Dobra. Spróbujemy jeszcze raz. Tym razem damy mniejsze tempo. Ok, kochani, to jest zrobione na niższym trochę ustawieniu tej nagrzewnicy. Jak widzicie, efekt jest całkiem ok. Tak jak mówiłam, tego się można było spodziewać, bo jakby nie patrzeć, nasze nagrzewnice to jest dokładnie to samo urządzenie, dokładnie tak samo działa. Więc cóż, tutaj trzeba powiedzieć, że nagrzewnica działa dobrze, aczkolwiek trzeba niestety tylko wyczuć nagrzewnicę, którą macie, ewentualnie taką techniczną i sprawdzić, na jakich ustawieniach wygrzewa dobrze, tak? Tak, żeby Wam tego pudru nie stopiła. Bo tak jak mówię, no to jest takim wysokim temperaturą, no ten puder jest troszeczkę przepalony, tak? Także to źle wygląda. Natomiast ten, powiem Wam, tak jak widzicie, wygląda całkiem, całkiem w porządku. Dobrze, kochani, kolejną rzeczą, którą będziemy chcieli sprawdzić, jest to, czy trzeba kupować coś takiego, czy trzeba kupować puder antystatyczny. Ja już nieraz mówiłam, że akurat z tego konkretnego jestem mocno niezadowolona, dlatego że ten pędzelek tutaj się po prostu rusza w tej chwili i trzeba bardzo mocno uważać, żeby go nie wcisnąć do środka. Także, no tak jak mówiłam, to ta konkretna marka może nie jest jakaś najlepsza. Plus on dosyć bardzo intensywnie pachnie, co też niektórym osobom może, powiedzmy, nie odpowiadać, tak? Natomiast, no cóż, na kilku forach, jakichś tam grupach pomocowych była informacja o tym, że wystarczy mąka ziemniaczana.
Zrobiłam sobie paczuszkę ze starej skarpetki. Tu jest w środku mąka ziemniaczana, nic więcej. Zobaczymy, jak to będzie działać, jakie jest porównanie. Najlepszym testem na sprawdzenie, czy faktycznie pudry antystatyczne, czy też ta mąka ziemniaczana w jakiś sposób działa, jest test palucha. Słuchajcie, to co najczęściej nam się przykleja do pracy w miejscach, w którym byśmy nie chcieli, tam gdzie się puder najczęściej przykleja, tak naprawdę to jest miejsce, w którym dotykaliśmy tego papieru. No, choćby dlatego, że nasza skóra, tak, wytwarza sebum, pot i tak dalej i czasami po prostu te palce gdzieś tam zostawiają taki lekko tłustawy ślad, który działa bardzo podobnie właśnie jak tusz, czy jak wcześniej <laughs> działał krem do stóp, tak. Zrobimy sobie, słuchajcie, test. Mam przygotowane trzy karteczki czarne, żeby było lepiej widać i do tego biały puder. I zrobimy sobie, słuchajcie, test, też jedną ślepą próbę, tak? Czyli test z pudrem antystatycznym, tym takim kupnym, z mąką ziemniaczaną i taką ślepą próbę. Spróbujemy sobie poodbijać nasze palce, słuchajcie. 1, 2, 3. To by było w miarę sprawiedliwie. Weźmiemy sobie, słuchajcie, teraz ten. <clears throat> O, to już mi wlazło. I teraz tak. Żeby puder antystatyczny faktycznie zadziałał, czy w ogóle, żeby to zadziałało, to faktycznie trzeba tego pudru troszeczkę użyć. W tej chwili, tak jak widzicie, na czarnym tle zostawia to taką brzydką mgiełkę, ale to jest normalne. To jest normalne i to się potem po prostu ściera, tak? Ten puder się nie przykleja na stałe. Po prostu służy jako takie medium, żeby nasz tusz się przykleił tylko tam, gdzie trzeba. A jest na tyle tłusty, że się przyklei tego tam, gdzie trzeba. To jest puder, teraz zrobimy mąką ziemniaczaną. O, ale się sypie. Na pewno jest to bardziej, jak to się nazywa? Brudne. <laughs> I trzeci zostawimy bez niczego. Sprawdzimy, jak to działa. Zasypujemy pudrem. Tak jak widzicie, przykleiło się nam, ale zobaczymy, czy strzepanie to coś pomoże. Pomogło, ale nie do końca. Spróbujemy jeszcze. Nadal jest mały ślad. Teraz mamy mąkę ziemniaczaną. No jak widzicie, w każdym z tych przypadków się przykleja puder. Tutaj zostało dużo mniej. Spróbujemy jeszcze. No jak widzicie, ślad jest bardzo niewielki. Zobaczymy puder antystatyczny.
W ogóle tu zostało bardzo malutko. No i tutaj prawie że w ogóle. No ale odciski palców widać nieźle. <laughs> Tak jak widzicie, mąka ziemniaczana w jakiś sposób spełnia swoją rolę, tak? Różnica jest widoczna. <clears throat> Proszę bardzo. Różnica jest widoczna, natomiast no tak jak widać też na załączonym obrazku, też jest różnica pomiędzy pudrem antystatycznym a samą mąką ziemniaczaną. Tak, tutaj praktycznie nam się nie przykleił puder, natomiast tutaj troszeczkę tych drobinek nam zostało. Ja podejrzewam, że kwestia jest po prostu tego, że albo ten puder jest troszeczkę bardziej miałki, albo faktycznie może nieco lepiej się przykleja do papieru, tak? Bo jak widzicie, tutaj ten cały ślad nam został po pudrze, natomiast po mące ziemniaczanej w ogóle nie mamy śladu, tak? Że ta mąka ziemniaczana jakaś nam nie przylgnęła do papieru i nie stworzyła takiej bariery ochronnej pomiędzy tym tłustym śladem a naszym pudrem. Cóż, czy trzeba kupować puder antystatyczny? Podejrzewam, że nie. Tak naprawdę, jeśli mam być z Wami szczera, uważam, że nie jest to konieczny wydatek, dlatego że jeśli jesteście uważni i sprawdzacie swoją pracę przed wygrzaniem, to jesteście w stanie spokojnie wziąć, proszę bardzo, pędzelek na przykład, tak, wziąć naszą kartkę i o, jest cały ślad tam, gdzie nie trzeba, jest starty, tak? To jest najlepszy, mi się wydaje, sposób na to, żeby uniknąć niepotrzebnych plam.
Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Mam nadzieję, że ten filmik chociaż troszeczkę przywołał uśmiech na Waszych ustach. Tak jak się okazało, faktycznie część rzeczy da się zastąpić, natomiast tak jak można było się spodziewać, niestety nie wszystkie. Cóż Wam mogę powiedzieć? Całe szczęście tusz do embossingu można kupić w małych padach, także tam to kosztuje paręnaście złotych, więc nie jest to aż taki duży wydatek. Jeśli macie opalarkę do farby, to faktycznie nagrzewnicę może nie potrzebujecie, chociaż jak się okazało, trzeba troszeczkę z tą opalarką <laughs> uważać. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę i do zobaczenia w następnym tygodniu w kolejnej części naszego cyklu. Na razie, pa!